Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek z ogrywania najnowszego dodatku na wynajem. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to teraz możecie tutaj kliknąć w prawym górnym rogu i Was tam przeniesie. Ok, jak widzicie, mamy już zimę. Trochę tutaj pograłam i odrobinę się zmieniło nasze otoczenie, a mianowicie tam mamy dwa domki, dwie chatki jakby i dużo przestrzeni wspólnej. Tutaj jak widzicie taki punkt do modlenia się, nie wiem, do tych bożków, ale po prostu to było jako gotowy pokój tutaj w trybie budowania. I stwierdziłam, okej, dobra, coś dam, żeby nie było, spróbujemy, jak to będzie wyglądać. I jest całkiem okej. Tutaj zbudowałam troszeczkę, żeby podobnie było z tymi kamieniami, punkt do grillowania. Jak widzicie, nasi mieszkańcy tutaj korzystają z tego nagminnie. No, czasem lepiej, czasem gorzej to wychodzi, ale nie ma co narzekać. Tutaj zrobiłam im taki ogródek i trochę zabawy. Zaraz się do tego odniosę. I z tego ogródka też sobie korzystają, odchwaszczają sami i to tak fajnie w sumie wygląda. Cały ten budynek to są mieszkania. To są trzy mieszkania. Góra to jest jedno, tu jest drugie i tu jest trzecie. No i właśnie w ten sposób tutaj mamy no, całe na wynajem po prostu. To jest domek naszej Simki i na początku jak go budowałam, to budowałam właśnie z myślą, że w przyszłości to będzie też na wynajem, ale jak tak zbudowałam, tutaj jak widzicie zrobiłam taki pokoik nawet dodatkowy, nie wiem, dla dziecka czy coś, to stwierdziłam, no, chyba jej zostawię, że w sumie ten dodatek już mam cały ograny i no nie mogę tak <laughs> powiedzieć, że mam cały ograny, ale już go dość mocno wymęczyłam i nie potrzebuję więcej mieszkań. No i dlatego tutaj zrobiłam basen, żeby móc zrobić tą imprezę przy basenie, chyba tak się ona nazywa. No i dlatego jest tutaj basen. Nie jest jakoś specjalnie on tutaj ozdobiony, no bo to niedawno w sumie robiłam. Dobra, złaź już z tego pontonu, bo będziesz, o właśnie, bardzo ciemna. I chciałam też parę rzeczy powiedzieć, co mi się podoba w tym dodatku i co mi się nie podoba. Przede wszystkim nie podoba mi się to, że gram już trochę, no tydzień <laughs> prawie, gram non-stop w ten dodatek, tą rodziną albo jakimiś rodzinami właśnie, które wynajmują u kogoś, żeby te wszystkie opcje jakoś zobaczyć, ale nadal nie jestem w stanie zlokalizować, skąd ja mogę wziąć kulki. I w kulki mogą grać tylko dzieci, więc tylko jedna grupa wiekowa i to naprawdę mnie zaskoczyło, tak jak ostatnio w 100 dzieci Challenge odkryłam, że nawet nastolatek nie może grać w te kulki, więc dla mnie to był absurd.
Jedyne, co wykombinowałam, to kulki kupiłam i to nie tanio. Zaraz wam pokażę. 20 i to jest chyba 120. No i jest pożar. Jak ja mówię, no idź ją ugaś. No jeśli to by miało polegać tylko na tym, że kupujemy te kulki tylko w jednym miejscu, czyli na tym targu o tu i tylko w tak późnych godzinach, no to bardzo słabo. Jeśli wy wiecie, skąd ja mogę jeszcze wziąć kulki, to z chęcią się dowiem. Możecie mi napisać w komentarzu, bo ja innego sposobu no nie odkryłam. Jeśli chodzi o tą tutaj sortu śmieciową pocztę, to udało nam się znaleźć takie coś, kupon zniżkowy. Aktywuj go, aby odblokować 75% zniżki na dowolny zakup przez komputer. To go jeszcze nie wykorzystywałam, bo chciałam wam po prostu pokazać, że on takie coś jest. Okej, i teraz tak sobie stwierdziłam, dobra, spojrzę, co tu jest i jest możliwość kupna kulek na komputerze. Dobra, i jest ich dość, no, sporo. Nie są aż takie drogie, ale bardziej myślałam, że fajnie było, jakby dziecko mogło znaleźć kulki na przykład w krzakach albo tutaj w tych żabach. No to by było według mnie dużo bardziej ciekawe, że ktoś po prostu wcześniej grał gdzieś tu i się gdzieś zawieruszyła i ty znajdujesz tą kulkę. No nie wiem. Przy poprzednim filmie jedna simka mi dała komentarz, że... Tu wam teraz wyświetlę ten komentarz. Że po zmianie parceli na do wynajęcia nie ma już odwrotu, więc no ja sprawdziłam to i da się. Po prostu problem jest w tym, że nie można <laughs> zmieniać o, tutaj, jeśli nadal mieszkają na niej lokatorzy. Więc no to się da. Tak tylko mówię. Bo zanim to wszystko rozbudowałam, no to musiałam to całe przesunąć, bo to było gdzieś mniej więcej tu. A żeby przesunąć, musiałam wszystkich eksmitować. No i wtedy zmieniłam na mieszkalną i sobie budowałam i dopiero wtedy ustawiłam na do wynajęcia. I coś, co jest fajne, super pomysł, ale bardzo mało rozwinięty i można by z niego jednak myślę, że więcej wyciągnąć, to jest adopcja tygrysa. I najpierw wam pokażę, co dostałam za to, że adoptowałam, a potem pojedziemy w to miejsce, gdzie można adoptować. I po adopcji tygrysa, chyba tam jest za 100 albo za 500 simolonów, no nieduża kwota, adoptujesz tygrysa i przysyłają ci pocztą taki plakat. Jest no fajny plakat adoptuj Tibera, <laughs> Tiberta. Dzięki twojemu wsparciu tygrys Tibert może wraz ze swoją rodziną wieść cudowne życie w sanktuarium tygrysów Sulea. I takiego tygryska, Tibert.
Ten uroczy mały pluszak jest podziękowaniem od Sanktuarium Tygrysów Sulea. No właśnie. I no to jest przesłodkie. I nie wiem, fajnie by było, jakby to jakoś bardziej rozwinąć. To dla mnie, ja czuję niedosyt. <laughs> Ja wam powiem po prostu, że czuję niedosyt. Nie wiem, co bym chciała więcej, ale wiem, że można byłoby więcej coś rozwinąć, jeśli chodzi o tę adopcję tych zwierząt, takie jakby wirtualne, że przelewamy po prostu pieniążki na tego tygrysa, żeby mu się lepiej żyło. A to miejsce, w którym można te tygrysy adoptować, to jest to. I jak widzicie, no tu nic nie ma. Tam się nawet nie można przejść. I no, mnie to boli, bo jednak są tu jakieś tygrysy, tak, ale nie. Nawet nie ma jakby wybiegu albo jakiegoś rezerwatu dla nich, to nie jest ogrodzone. Nie wiem, no bolą mnie takie szczegóły, że tutaj mogę adoptować i w tym sanktuarium są i możemy właśnie odwiedzić sanktuarium tygrysów Sulea, wesprzyj, złóż datek. No właśnie, bo tutaj jeszcze było adoptuj. I tutaj po prostu, no, jak złożymy datek, to nic specjalnego się nie dzieje, no ale jak odwiedzimy, to wtedy możemy, takie specjalne karty są i czasem możemy coś zdobyć, jakieś frędzle. Na przykład ja już prawie wszystkie aspiracje związane z tym dodatkiem sobie ograłam, został mi ostatni. Tutaj zadanie: znajdź odznakę tygrysiej inspektorki. No i to musimy po prostu ukraść stamtąd <laughs> w nocy. Taka królicza nora po prostu typu jaskinie i tak dalej. I jest sporo obiektów, sporo interakcji właśnie z takimi rzeczami, które nie dają nic oprócz nastrójnika. Typu na przykład przechodzisz koło jakiegoś posągu, tam chyba jest na rynku jakiś posąg lotosu i wtedy właśnie dostajemy odczucie i to jest wszystko. O właśnie, odwiedziliśmy to sanktuarium i mamy kartę ryk, to oznaka miłości, prawda? Lia jest bardzo podekscytowana możliwością ujrzenia tygrysów. Ma zbyt duże oczekiwania, by sobie z tym poradzić. W przypływie radości Lia wydaje z siebie ciche miałknięcie. Może to głupie, ale Lia poczuła, że poczuła tygrysiego ducha. Chociaż nie udaje jej się zwrócić uwagi żadnego tygrysa, całkiem dobrze się bawi. No i to jest wszystko. I ona teraz będzie miała tutaj pozytywne wibrysy. No i coś, co mnie najbardziej zdenerwowało, po prostu nie mogłam w to uwierzyć, że to się naprawdę dzieje i że oni naprawdę to zrobili. To nie, po prostu ja wam to pokażę i mam nadzieję, że zrozumiecie mój gniew. Spójrzcie sobie na to otoczenie. Widzicie? Ładne, nie?
Super, palemki, krzaczki. Ale jak znajdziemy w grze takie same krzaczki, te, to spójrzcie na to. Co my tu mamy za dodatek? Wyspiarskie życie. Oni naprawdę to zrobili. Naprawdę tutaj dali roślinność, drzewa, to jest też z wyspiarskiego życia. Spójrzcie. To jest z wyspiarskiego życia. Wszystkie te roślinności tu są z wyspiarskiego życia. No, dla mnie to jest po prostu no, nie do przyjęcia. I to po prostu pokazuje, że ten dodatek absolutnie nie powinien być dodatkiem, tylko na przykład pakietem rozgrywki do wyspiarskiego życia. Takie rozszerzenie do wyspiarskiego życia, a nie, że oni to zrobili jako osobny dodatek, ale nawet nie byli w stanie dać innych roślin niż są w zupełnie innym dodatku? No nie, ja nie jestem w stanie tego <laughs> zaakceptować. I dzięki temu, że ja mam tamten dodatek, mogłam dostosować roślinność na tej parceli do tego, co jest w otoczeniu. No i co, jak teraz ktoś nie będzie miał wyspiarskiego życia, to co? To musi jakieś inne wymyślać, żeby niektóre na przykład będą mniej pasować, nie będą się tak wtapiać? No nie, no przepraszam bardzo, ale to no nie. To jest troszeczkę tak jakby wyspiarskie życie, ale trochę bardziej centrum? Tak jak wiecie, wyspiarskie życie to tam jest Sulani, że tam jest takie jakby miasteczko, wioska nad oceanem, takim, nie wiem, turystycznym, albo bardziej właśnie wioska, a tutaj mamy miasto i to jest, no, prawie to samo, może z odrobinę inną kulturą, ale nadal bardzo podobną, bo tam też przychodzą do nas sąsiedzi z jedzeniem i tutaj mamy tą imprezę sąsiedzką, że każdy przynosi swoje jedzenie. Nie wiem. I część, która jest też bardzo irytująca, jeśli chodzi o rozgrywkę, to są te zbagowane wyzwania. Typu potrafią dwa pod rząd się wyświetlić tutaj te wyzwania, te akcje takie, że adoptuj zwierzaka i musisz pogłaskać 5 zwierząt, bo inaczej twoje mieszkania, ocena ich idzie w dół. I to trwa non-stop. I jak idziesz do innego mieszkania, na przykład pójdziesz, jesteś normalnie u siebie w domu, ale pójdziesz do któregoś z mieszkań, które wynajmujesz komuś, to to się resetuje. Mhm, tak. I wtedy gra wariuje i czasem dostaniesz podwyższenie tego ceny mieszkania, a czasem obniżenie, bo nie zrobiłeś tego. Albo bunt lokatorów. To po prostu jest hit. W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć, że nasza właścicielka, Lia, brała udział w buncie na samą siebie. I nie wiem, co ona chciała wywalczyć, ale te bunty się dzieją tak randomowo, że ja nie wiem, na czym one polegają.
Spójrzcie, teraz na przykład wszystkie mieszkania mają strzałeczki w górę, a za chwilę tak po prostu nie wiadomo skąd będzie bunt lokatorów, zbyt długo żyją i im się to nie podoba i co? Naprawdę? Ale jak ich zapytasz, czy jest okej? Tak, jest okej, jest super. Nie wiem, może ja nie ogarniam tej gry. Może ona jest tak niedopracowana, ale może to ja nie umiem w nią grać, w sensie w ten dodatek. Dajcie mi znać w komentarzach, czy macie podobne odczucia, a może zupełnie inne, bo jestem w sumie ciekawa. Ale dość już tego narzekania z racji tego, że dzisiaj w Simach mamy zimową fiestę. Może tego nie widać, bo to otoczenie raczej jest takie ciepłe. No to zrobimy sobie tą imprezę, wydarzenie towarzyskie, sąsiedzką imprezę składkową. I to polega na tym, że zapraszasz kogo chcesz i wybierasz sobie, kto ma dawać jedzenie, kto ma przynieść jedzenie, a kto ma być tylko gościem. Fajne, aczkolwiek nie działa to tak, jak powinno, bo nawet goście czasami przynoszą jakieś jedzenie. Zaprosiłam 23 simów, więc będzie ich sporo. Zobaczymy, jak to się zachowa. Zjedz jedzenie z imprezy składkowej, praw komplementy, zawołaj gości na posiłek i podziękuj gościowi za przybycie. Tutaj zrobiłam Lee trochę bardziej świąteczne ubranie. Takie wiecie, już żeby się trochę wpasowało w klimat, który mamy obecnie. Ciekawi są też ci lokatorzy, bo na przykład ostatnio u nas zamieszkała ta pani, Kitilu, i ona ma 3 koty i jest tak fajnie ubrana. Czemu pożar? Nie. Ty się palisz, prawda? Nie, ona czeka na ogień. Ja nie wiem, co jest <laughs> w tym odcinku non-stop są pożary. Aha, i ona się zacięła, tak? Ugaś się. O, odcięła się. Dopiero ogarnęła, bo tak patrzyła, o, ogień, o co chodzi? <sighs> Dobra, impreza trochę nie wypał, ale to nic. Dobra, może nie kombinujemy, tu jest dość jedzenia. <laughs> My nie musimy gotować, zawołaj na posiłek po prostu. I to jest generalnie super, tak jak masz dużo tych lokatorów tutaj i chcesz tak się z nimi integrować i tak dalej. I takie spotkania są naprawdę bardzo sympatyczne. I jak widzicie, jest ogrom jedzenia. Ogrom. O, i dawanie prezentów. To też jest dość istotne, bo jest często to wsparcie organizacji charytatywnej czy coś i trzeba wtedy coś wysłać albo dać, bo też obniża się ten punkty mieszkania, ten poziom mieszkania. Co No to jest takie, no okej, ale nie dwa razy dziennie. Bo naprawdę czasami dwa razy dziennie potrafi się wyświetlić to samo zadanie i to jest denerwujące po prostu. Podsumowując, to wydarzenie jest całkiem fajne. Można stworzyć sobie właśnie taką wigilię rodzinną, na przykład ustawiając, że tym składkowiczem są członkowie rodziny i gośćmi są ktoś inny i taka właśnie klimat, jak nie wiem, czy wy też tak macie, bo na przykład u mnie tak jest, że jak jedziemy do dziadków, to każdy przywozi coś, co ktoś lubi i w ten sposób nigdy nie jest tak, że na przykład ktoś nic nie je, bo nie lubi nic, to jest, co jest na danym stole. A i jeszcze chciałam wspomnieć odnośnie tych historii, bo moja simka jest wścibska i tutaj miała tą łowczyni tajemnic aspirację i tam było do znalezienia parę tych tajemnic i tak dalej. I to jest fajne, ale nic, to totalnie nic to nie robi. Że na przykład on ma gumowy brzuch i to jest cała historia, opowiadanie. To w żaden sposób nie wpływa na charakter Sima, ani żadne interakcje z nim, tylko jest opcja dochowaj tajemnicy albo szantażuj. I no nie wiem, czy nie można było tego lepiej zrobić. Tak jak przykładowo ta zgodność charakteru, którą tutaj widzicie mamy z niektórymi simami, to no to ma oddziaływanie na to, jak szybko ta relacja simów się wbija. Tak, te historie, no nie. Już bardziej mi się podobają to, odczucia. To bardziej mi się podoba niż te tajemnice, no bo kwaśna mina i cała historia i można, nie, dobra. Co prawda można, jak się gra w taką dłuższą rozgrywkę albo bardziej dociekliwą, nawiązać do tego, że na przykład ktoś zdobył pieniądze i nie, udaje, że nie wie, skąd się wzięły i tak dalej, to na przykład można podejrzewać, że jest złodziejaszkiem i no, można bardziej na niego uważać, albo nie chcieć go mieć jako swojego lokatora. Ewentualnie wiem, że jedną simkę tutaj miałam, która miała tajemnicę, że uwielbia ogień, czy coś takiego. I tam było na końcu PS, ale nie bój się naleśników, nigdy w życiu bym nie spaliła. Czy coś takiego. No to też można wziąć pod uwagę, że w jej mieszkaniu musi być alarm. <laughs> I że te pożary czasami mogą nie być przypadkowe. Tutaj wrzuciłam sobie Sima z galerii. Nie miałam w planach jakoś nim specjalnie grać, tylko po prostu chciałam, do aspiracji potrzebowałam Sima, który będzie miał cechę dziecię wsi, chyba tak to się nazywa. Ale tak trochę weszłam do jego rodziny i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi.
Ale najpierw pokażę Wam, tak on się nazywa w galerii. Nie, ja nie jestem twórcą, ale polecam Wam go, bo jest naprawdę ładny i jest prawie, no on ma chyba tylko właśnie ten dodatek w sobie. Tutaj jest to mieszkanie i mu po prostu dałam tą karierę. Złota Rączka? Majsterkowicz? Nie pamiętam. No ale po prostu to najnowsze z tego dodatku. I no to jest całkiem fajne, bo on można wziąć tak, wiecie, taką historię sobie stworzyć. Ja przynajmniej tak lubię. Że on jest tą złotą rączką i to on jest wzywany, kiedy jakaś awaria jest czegoś, albo jakieś właśnie zakażenie w ogrodzie, to przychodzi właśnie on. I w ten sposób można nawiązać jakiś romans, jakieś znajomości i tak to można sobie ułożyć, więc to jest całkiem fajne. I ich tutaj wprowadziłam, to jest rodzeństwo. Oni wynajmują to mieszkanko od nich. Tu mieszkają właściciele. Więc bardzo często właściciele nas odwiedzają i jeszcze tego nie rozgryzłam, w jaki sposób mogliby nam właściciele pomóc z jakimiś rzeczami. Na przykład mieliśmy ducha i było powiadomienie, że możemy wezwać właściciela albo poradzić sobie sami. I ja wezwałam tego właściciela, ale ona tu stała i patrzyła na tego ducha. I w momencie, kiedy ja pozbyłam się sama tego ducha, to ona nam zapłaciła 1/3 ceny, którą musiałam zapłacić, żeby pozbyć się ducha. Nie wiem, o co chodzi. Może ja po prostu nie mogłam, nie potrafiłam odkryć tego, jak to ma działać. I też dałam mu tą aspirację wytrawny domownik. I tutaj jest rozwiąż problemy podczas wyjątkowej sytuacji lub konserwacji. Zorganizuj sąsiedzką imprezę składkową. Skorzystaj z udogodnienia w przestrzeni wspólnej. I tutaj od startu mało tych jest tych udogodnień w przestrzeni wspólnej. <laughs> Są tylko rozsadniki. Ja dodałam tutaj stolik do szachów. No i w ten sposób to tutaj nabijam. I tutaj gdzieś było w opcji w telefonie, też to odkryłam, pokażę Wam, bo może Wam się przyda. Tutaj jak jest ten domek, to tutaj jest pokaż umowę najmu, bo inaczej tego nie da się raczej chyba zobaczyć. I wtedy dopiero możecie <laughs> zobaczyć, że macie konserwację złą, otoczenie wybrakowane, udogodnienia pożądane i wymiary średnie, albo na przykład zasadę wynajmu. Tutaj na przykład nie było żadnych zasad, więc no nie dostaniemy żadnych kar. Ale też jestem ciekawa, pewnie sobie jeszcze pogram z tymi karami, bo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, czy właściciele, bo jak jesteś właścicielem, to może cię ten lokator wyśmiać i ci nie dać pieniędzy za to. I jest po prostu, że twoja interwencja nie uzyskała pozytywnego odbioru, czy coś takiego.
No i nie dostajesz tych pieniędzy, więc jestem ciekawa, czy wtedy my też możemy im nie zapłacić, że powiedzmy wykłócać się z tymi właścicielami? Albo czy my możemy zrobić jakiś bunt, bo na przykład tutaj to mieszkanie jest bardzo słabo wyposażone. No bardzo słabo. Ja tutaj im zrobiłam podwójny po prostu pokój, bo było jedno łóżko. I czy my też możemy się zbuntować, bo nam nie odpowiadają warunki? No nie wiem. O i właśnie, czekałam na takie wydarzenie. Przepełniony kosz na śmieci. Śmieci wymknęły się spod kontroli. Wszystkie kosze są ciągle przepełnione. Spróbuj temu zaradzić lub zadzwoń do właściciela nieruchomości po pomoc. Zrobimy to. Zadzwonimy. No i tutaj jest zaproś właściciela nieruchomości, bo nic innego nie widzę. Żadnej takiej opcji, żeby poproś o pomoc. No więc zaproś. Po prostu. Bo jakbyśmy mieli załatwiać sami ten wywóz śmieci, gdzie my mamy tutaj kosz? Tutaj jest. To to kosztuje 200 simoleonów. No nie. Dlaczego ja mam za to płacić, skoro to nie są nasze śmieci? Żadnych tutaj opcji od razu nie ma. Wynajem, poproszę o inspekcję i co? Obiekty z mieszkania? No nie ma opcji, że śmietnik ogarnęła. I co? I ona automatycznie pójdzie? Nie. Pójdzie zrobić inspekcję prysznica, gdzie nie o to teraz chodzi. Więc no automatycznie tego nie robi. Daj wypowiedzenie. Aha, jeszcze bym musiała jej płacić. Nie. Narzekaj na warunki wynajmu. No żadnego rezultatu to nie dało, oprócz pewnie obniżenia tego wartości tych, znaczy tych punktów tego mieszkania. Poproszę pomoc przy sprzątaniu. <laughs> Nie wiem, czy to o to chodzi, bo to jest chyba tak automatycznie. Właśnie, bo jeszcze doszły chyba, to są nowe opcje, nie widziałam ich wcześniej. Przechwalaj się posiadaniem, rozsadniki i przekonaj do zamontowania i tutaj możemy różne rzeczy wybrać. Na przykład, że chcemy, żeby był ul. Zachęcimy ją do tego, żeby zrobiła, gdzieś tutaj postawiła ul. Ale też widziałam to jako właściciel mieszkania, że ja mogę zachęcić mieszkańca, mojego lokatora, żeby zrobił właśnie ul, czy tam ten wertykalny ogród. Nie wiem. No i ona to sprząta. Okej. No a załatwić ten wywóz śmieci, czy ja muszę za to płacić? Bo to no nie uśmiecha mi się, no bądźmy szczerzy, no to nie tak to <laughs> powinno wyglądać. Czyli nie. Czyli musimy sami załatwić ten wywóz śmieci za 200 simoleonów. Dziękujemy za skorzystanie z usługi natychmiastowego wywozu śmieci. Usuwamy śmieci w mgnieniu oka. Nasz pracownik powinien być już na miejscu.
No i jest. My wydaliśmy 200 simoleonów. Dostaniemy zwrot? Tak, 93. Przepełniony kosz na śmieci. Świetna robota. Udało ci się zająć przepełnionym śmietnikiem. W efekcie ocena mieszkania poszła w górę. Właściciel nieruchomości przesłał 93 simoleony, aby pomóc w rozwiązaniu problemu. No właśnie. Znaczy fajnie, że są te takie akcje, ale po co my mamy wzywać właściciela, żeby nam pomógł, skoro on no, nawet nie połowę pomaga? Nie wiem. O, i te drzewa. No to one też są z Sulani, no jakby bez przesady. Nie tak to powinno wyglądać. Dajcie znać, czy ktoś, kto ma tylko ten dodatek, a nie ma Sulani, czy ma te rośliny. Bo jeśli nie, to <laughs> o jest. Nie. Ja się będę z wami żegnać, a wy koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy też odnosicie wrażenie, że to jest rozszerzenie do wyspiarskiego życia, a nie powinien to być osobny dodatek. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i cześć!